Cześć, to Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać, czy funkcje są różniczkowalne. Przypomnijmy sobie definicję pochodnej. Pochodna w punkcie x jakiejś funkcji to jest granica przy h dążącym do zera i f od x plus h minus f od x przez h. Taka była jedna definicja, ale była też druga limes przy x zmierzającym do x zero f od x pochodna w punkcie x zero f od x minus f od x zero przez x minus x zero. Takie dwie definicje możecie spotkać. Zauważcie, że one są równoważne. I teraz spróbujmy policzyć, czy nasza funkcja f od x z przykładu pierwszego jest różniczkowalna w zerze. Spróbujemy to zrobić z definicji. Powiedzmy, że liczymy, czyli jeśli istnieje taka granica, to pochodna w punkcie x zero istnieje. Nasze x zero to jest zero, czyli my badamy, czy istnieje taka granica limes przy x dążącym do zera. I teraz f od x minus f od zera przez x minus zero. F od zera to jest zero, czyli tutaj wpiszemy zero. F od x to jest ta funkcja, czyli mamy limes przy x zmierzającym do zera x kwadrat sinus jeden przez x przez x. Skróci nam się tutaj i zostaje granica przy x dążącym do zera x razy sinus jeden przez x. I co tutaj mamy? Tutaj mamy funkcję, która jest ograniczona, a tutaj funkcja, która zbiega do zera, czyli granica istnieje i jest równa zero. Czyli ta pochodna, ta funkcja jest różniczkowalna w zerze. Pochodna z tej funkcji w zerze wynosi zero, dlatego że wyszła nam granica ilorazu różnicowego. Jeśli ta granica by nie istniała, to funkcja, no powiedzielibyśmy, że funkcja nie jest różniczkowalna w zerze. To idziemy do drugiego przykładu. Tu mamy jedynkę rozwiązaną, teraz dwójkę. Eee, jeszcze jedna rzecz, może wrócę jeszcze wcześniej. Warunek konieczny przy różniczkowalności to jest ciągłość, a tego nie sprawdziłam, a powinnam się nad tym zastanowić, zanim zaczęłam liczyć różniczkowalność, bo funkcja, o której będziemy mówić, że jest różniczkowalna w jakimś punkcie, musi być w tym punkcie ciągła. Powiedzcie, czy ta funkcja pierwsza była ciągła w zerze? Jaka była tam granica funkcji przy x zbiegającym do zera? No przy x zbiegającym do zera ta granica to było zero i to była wartość funkcji w tym punkcie. Tak? Granica i z lewej, i z prawej strony zera była równa zero, dlatego że mieliśmy zero razy ograniczone i była równa wartości tej funkcji w zerze.
Zauważmy, że jeżeli liczymy wartość bezwzględną z x i chcemy różniczkowalność w zerze sprawdzić, to najpierw powinniśmy sprawdzić ciągłość. Ale czy funkcja wartość bezwzględna z x jest funkcją ciągłą w zerze? Tak, jest funkcją ciągłą, bo granica przy x zmierzającym do zera z naszej funkcji jest równa zero, a to jest wartość naszej funkcji w zerze. Możecie też zobaczyć, jak wygląda wykres wartości bezwzględnej i tam w zerze jest ciągłość. To my od razu przejdźmy do tej różniczkowalności, ale pamiętajcie o tym, że tą ciągłość sprawdziłam już wcześniej. To sprawdzam limes przy x zmierzającym do zera i znowu f od x minus f od zera przez x minus zero. Limes przy x zmierzającym do zera, wartość bezwzględna z x, bo to jest wzór mojej funkcji f od x, minus wartość w zerze, no to jak tutaj wstawię zero, to jest zero, czyli minus zero przez x minus zero. Ok, ale teraz zobaczcie, że w zależności czy dążę do x z prawej czy z lewej, do zera z prawej czy z lewej strony, wartość bezwzględna zachowuje się inaczej. Granica z lewej strony zera to będzie minus x przez x, czyli minus jeden, a granica z prawej strony zera to będzie x przez x, czyli jeden. Te granice są różne, czyli granica w zerze nie istnieje. Istnieją granice jednostronne, ale granica w zerze nie istnieje, czyli nasza funkcja nie jest różniczkowalna w zerze. Czyli żeby pokazać, że funkcja nie jest różniczkowalna w zerze, możemy sprawdzić, czy istnieje granica ilorazu różnicowego. Jeśli nie istnieje, to ta funkcja nie jest, nie jest różniczkowalna w tym punkcie. A pokażę Wam jeszcze jeden sposób, jak możemy sprawdzić, czy funkcja jest różniczkowalna w zerze. Możemy policzyć pochodne jednostronne, prawostronne i lewostronne. Mamy sprawdzić, co się dzieje w tym trzecim przykładzie, w x zero równym pi drugi. Teraz tak, zobaczmy, jak wygląda funkcja cosinus x. Tu jest pi drugich, tu jest pi. I ja bym rozpatrzyła tą funkcję, ograniczmy się tylko do przedziału od zera do pi i rozpiszę ją właśnie od zera do pi. To tak, tak wygląda cosinus x. Nas interesuje różniczkowalność pi drugiej, dlatego ja zawężę nasze rozważania od zera do pi, czyli nie zmieniam znaków tej wartości bez, tego, co było w wartości bezwzględnej, jeśli to, co było w wartości bezwzględnej, jest dodatnie, czyli jeśli jestem e, lub równe zero. Jeśli e, biorę x z przedziału od zera do pi drugich, tutaj domknę, to wpisuję cosinus x, a minus cosinus x dla xów z przedziału od pi drugich do pi.
Zauważmy, że ta funkcja jest funkcją ciągłą w pi drugich. Czyli f ciągła dla x zero równe pi drugich. To teraz sprawdzimy różniczkowalność. I mogłabym liczyć iloraz różniczkowy, granicę ilorazu różnicowego, ale zrobię coś innego. Policzę pochodną lewostronną w moim punkcie pi drugich i policzę pochodną prawostronną. Dlaczego? Jeśli wyjdą różne, to nie istnieje pochodna w punkcie pi drugich. Nasza funkcja nie jest różniczkowalna w pi drugich. Jak liczymy lewostronną z lewej strony? No to po prostu robimy pochodną z kosinusa. Pochodna z kosinusa to jest minus sinus i wstawiamy pi drugich. Czyli to będzie minus sinus i wstawiam pi drugich. No to sinus pi drugich to jest jeden, czyli tu razy minus jeden, czyli jest minus jeden. A w pi drugich prawostronna to to, gdzie mieliśmy z prawej strony naszą funkcję, robię z niej pochodną, czyli pochodna z minus cosinus x, no to będzie sinus x i w tu wstawiam pi drugich. Pochodna prawostronna wychodzi jeden. Są różne. Ponieważ pochodne jednostronne są różne, to funkcja nie jest różniczkowalna w pi drugich. Czyli napiszmy, pochodne jednostronne są różne, czyli f nie jest różniczkowalna, nie jest różniczkowalna w, sprawdzaliśmy w pi drugich. Zauważcie, że mm, istnieje, jakbyśmy chcieli, to możemy napisać pochodną z lewej strony z kosinusa minus sinus x i tu będzie dla x i tu przedział otwarty od zera do pi drugich i minus kosinusa to jest sinus x dla x należącego od pi drugich do pi. Nawias tutaj otwieram w pi drugich, bo w pi drugich ta granica, e, znaczy te pochodne jednostronne były różne, czyli na pewno nie istnieje pochodna w punkcie pi drugich. Więc albo iloraz różnicowy, albo pokazujemy, że pochodne jednostronne są różne, czyli pochodnej w tej punkcie nie będzie.